Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy, to zjemy. Dzisiaj zapraszam Was na przepyszną zupę pomidorową, na przepis na nią. W końcu staniały pomidory i chciałabym to wykorzystać, bo tą zupę robi się ze świeżych pomidorów. Mąż był na zakupach i zakupił dwa kilo pomidorów, więc mi już ślinka leci, jak sobie pomyślę o tej wspaniałej zupie. Tak więc oglądajcie do końca i korzystajcie z tego przepisu. Jeżeli Wam się przepis spodoba, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Marysię za chwileczkę też zaproszę do pracy. W tej chwili Marysia sobie chodzi z kijkami, także trenuje, a ja zacznę już obierać pomidory, więc biorę się do roboty. Pomidory należy sparzyć i usunąć skórki. Skórki bardzo łatwo odchodzą, jeżeli tylko są dobrze sparzone pomidory. Jeżeli chodzi o gatunek pomidorów, to tutaj jest to obojętne. Mm, możecie zrobić z każdych pomidorów tą zupę pomidorową, byleby były tylko czerwone, bo ta czerwień zupy się jednoznacznie kojarzy właśnie z zupą pomidorową, a teraz pewnie wiecie, że można różnorakie, koloru różnorakiego kupić. Na przykład można kupić żółte pomidory, można kupić czekoladowe pomidory, takie zielono-fioletowe nawet. No ale do zupy pomidorowej, wybaczcie, myślę, że najlepsze są czerwone. Napiszcie, co sądzicie na ten temat. Czyli tak zwane klasyczne pomidory. U mnie są to malinowe. Przygotowujemy, moi drodzy, czosnek. E, potrzebujemy całą główkę czosnku na te dwa kilogramy pomidorów, więc trochę obierania tutaj będzie. Fajny młody czosnek, dobrze się obiera. Marysia właśnie wróciła. pięć kilometrów z kijkami zrobiła. Marysia, to było pięć kilometrów? pięć kilometrów zrobiłaś?
Pięć metrów.
pięć, no to super, gratulacje.
To? Pięć i pół.
O, pięć i pół nawet, no to jeszcze lepsze gratulacje. <laughs> Więc teraz trzeba wykąpać się oczywiście po takim treningu. Dzisiaj jest dość gorąco na dworzu.
dwadzieścia cztery stopnie, a przy takim wysiłku, jak się chodzi intensywnie, no to jednak się troszkę upoci człowiek. A oto są składniki na naszą zupę krem pomidorową. dwa kilogramy pomidorów, dwie cebule, cała główka czosnku, pięćdziesiąt gramów masła, dwie łyżeczki soli, kilka szczypt pieprzu, kopiasta łyżeczka bazylii. I to praktycznie wszystko. Jeśli chodzi o sól i pieprz, to pamiętajcie, że do smaku solimy. Ja tutaj mam taką orientacyjną tylko ilość, yy, więc jeśli potrzebujecie mniej, to dajcie mniej, jeśli więcej, to więcej. Najpierw wkładamy masło i rozgrzewamy garnek. Praktycznie od razu możemy zacząć kroić cebulkę. Ja nie robię tego drobno, bo i tak całość składników zupy będzie na końcu zmielona, więc trzeba po prostu jedynie leciutko na cząstki podzielić cebulkę. Gdy cebulka się pod, podsmaża, należy albo rozgnieść czosnek, albo go leciutko pokroić. Dobrze też zrobić taki zabieg właśnie krojenia czy zgniatania czosnku kilka minut przed wrzuceniem go do garnka. Wkładamy do garnka czosnek i chwileczkę wszystko razem smażymy. Po chwili można już zacząć dodawać pomidory. Pomidory kroimy też na takie duże części, wyrzucając tą najtwardszą część z pomidora. Najlepiej, żeby pomidory były bardzo dojrzałe. Wtedy mają maksimum smaku. Moje są właśnie takie. Możecie to robić na desce. Ja lubię to wszystko robić tak w powietrzu. Chociaż za chwilkę Marysię też zawołam, żeby mi trochę pomogła w tym. Marysia właśnie dołączyła, już wykąpana po kijeczkach, nie?
Mhm.
No, więc gotowa jesteś do pracy. Więc Marysiu, kroimy pomidory na pomidorówkę naszą zupkę.
Mhm. A.
Krój tak, żeby pokroić na takie duże kawałki. Zobacz, tak. Ten y, twardą część zostaw. O, tak i wystarczy. Nie? To odkładaj na bok. A teraz to, zajmij się tym. Teraz będziemy dokładać do garnka. Ja tutaj będę w powietrzu kroić, a ty na deseczce.
Bo pomidorów jest dość sporo, nie? Do pokrojenia. Nie trzeba bardzo drobno, Marysia, bo to się wszystko rozpadnie nam w, gar- w garnku, wiesz, za chwilę. Podczas tego gotowania. Okej. No i jeszcze tutaj tak. I do gara. I jeszcze jeden został dla Ciebie. No i do gara. I jeszcze wrzucisz przyprawy. Dobrze? No. To Marysiu, wrzucaj te przyprawy, bo nie ma na co czekać. Sól. E, wiesz co, tego, tej bazylii nie wrzucaj jeszcze, na samym końcu wrzucimy. I pieprz. No i to wszystko. Sól i pieprz. I tyle wystarczy, a na samym końcu tą bazylię, żeby nie utraciła swojego aromatu. No a zupa się tak gotuje. Trzeba ją gotować z odkrytym, odkrytą po prostu, żeby się też sama przez się zagęszczała. Pomieszamy, pomieszamy i będziemy na wolnym ogniu gotować ją około dwadzieścia minut od tego momentu. Akurat mi się tutaj skończyła sól. Słuchajcie, wy nie patrzcie na to, że ja mam taką, takie opakowanie tutaj od soli i że jest to sól morska, bo to jest tylko opakowanie, bo ja tutaj zawsze uzupełniam sobie solą taką, no najczęściej jest to sól kłodawska. Najbardziej lubię tą różową, naturalną, kamienną, drobnoziarnistą. I uzupełniam po prostu ten pojemniczek. Do tego niektórzy z przerażeniem mi piszą: o, pani używa sól morską, a morska jest najbardziej niezdrowa. No kiedyś kupiłam po prostu taki, taką sól i pozostało mi opakowanie. A że ja nie lubię wyrzucać, jeżeli coś jest dobre, tak więc wykorzystuję to opakowanie. A jeszcze z takich porad, to pamiętajcie, żeby dbać o wasze deski. Najlepiej jest przeznaczyć sobie jedną deskę do e, mięsa. Ja mam taką deskę, taką samą, co tak samo wygląda.
Ale jest z tym tutaj, to ja często używam ją do mięsa właśnie, do warzyw czy do innych tego typu rzeczy. Tej drugiej używam, mam cały zestaw desek, ale co jest najważniejsze, po użyciu należy ją wyszorować. Najlepiej, jeżeli używamy na przykład mięsa na tej desce, no to najlepiej jeszcze jest ją sparzyć po wyszorowaniu z gąbką z płynem, dlatego że drobinki jedzenia wchodzą w strukturę drewna, bo drewno jest porowate, dlatego trzeba je po prostu odkażać co jakiś czas. A co tam u naszej zupy? Może już teraz Wam pokazuję, jak się dobrze, fajnie tutaj nam gotuje. Od czasu do czasu najlepiej ją zamieszać od dołu, żeby się czasem nic nam nie przypaliło. Na pięć minut przed końcem gotowania wsypujemy bazylię. Jeżeli nie macie bazylii, możecie użyć na przykład majeranku albo oregano, zależnie od Waszych preferencji smakowych. Jeżeli do tej pory pracowaliście bez fartuszka przy gotowaniu tej zupy, to teraz radzę fartuszek założyć, tak jak ja, bo będziemy w tej chwili miksować tą zupę. No i moi drodzy, zupa krem z pomidorów gotowa. Zobaczcie, ten, jaki ma przepiękny kolor. Z naturalnych pomidorów, bez żadnego koncentratu. Ja do tej zupki mam też kluseczki, więc jeżeli chcecie przepis na keto kluski, to gdzieś tutaj będzie, albo tutaj, albo tutaj. E, więc klikajcie e, i róbcie też u siebie. Z tego przepisu wyjdzie cztery albo nawet i pięć porcji. I jeszcze trochę tych keto kluseczek. Keto kluseczki wzbogacą nasz posiłek o białko i tłuszcz dobry, bo to jest, są one z mąką migdałową. I jeszcze tylko przybieramy ewentualnie pietruszką albo inną zieleninką. I za chwileczkę będziemy smacznie ją zajadać. No Marysieńko, próbuj. Tylko uważaj, bo gorąca. Z brzegu weź. No i tak poczekaj, podmuchaj trochę.
I co?
Fajna.
Fajna?
No.
Czyli co, dobra?
Dobra.
Mm, no dobrze. A ja jeszcze zaraz swój, swoją spróbuję. Mm. Moim zdaniem jest doskonała. Nie, Marysiu?
Mhm.
Mm, za chwilkę siadamy i ją wcinamy. I się już z Wami pożegnamy. Pamiętajcie, jeśli Wam się przepis spodobał, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie nasz kanał. Więc do zobaczenia i do usłyszenia w następnych.
W filmach.
Pa!
Aha.
<laughs>
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.